Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Mikołaj Dowejko, redakcja myPolitics. Państwa i moim gościem senator niezależny Krzysztof Kwiatkowski. Dzień dobry.
Witam pana redaktora, witam wszystkich tych, którzy nas oglądają i słuchają.
Przypominam oczywiście o możliwości zadawania pytań na czacie i zaczynamy już od największej aktualności, największego newsa dzisiejszego dnia, czyli Jarosław Kaczyński w rządzie. No właśnie, skąd ta decyzja tuż przed wyborami? Czy może mieć ona coś wspólnego z tym referendum, które jest zapowiadane właśnie przez Jarosława Kaczyńskiego? Czy może on będzie odpowiedzialny za to, żeby je przeprowadzić? I czy rzeczywiście Jarosław Kaczyński przez te pół roku weźmie cały PiS w ryzy?
No ja myślę, że prezes Jarosław się zdenerwował, zdeprymował, szlag go trafił, bo nagle się okazało, że wystarczyłoby, żeby minister, z tego co pamiętam, Szynkowski vel Sęk, który negocjował sprawę tak zwanego systemu alokacji imigrantów, złożył, tak jak rząd Czech, wniosek, że prosimy o, wnioskujemy o wyłączenie Polski z tego mechanizmu obowiązkowej alokacji, bo przecież to na oczywista oczywistość, w Polsce mamy ponad milion osób, które uciekły przed wojną z Ukrainą. No jak prezesa miał szlag nie trafić? No przecież zrobił z niego kompletnego wała, balona i idiotę. Tu prezes ogłasza, zrobimy referendum w tej sprawie, nie pozwolimy, żeby Unia pluła nam w twarz. A okazuje się, że wystarczyło, że minister reprezentujący ten rząd złożyłby stosowny wniosek. No ta e, sprawa nominacji to krzyk rozpaczy premiera, który, jak się okazało, nie docierają do niego na Nowogrodzką wszystkie informacje, musi w te pędy wracać do rządu, bo się okazuje, że ten rząd poza jego e, plecami nie potrafi sobie z niczym poradzić. Pewno prezes Kaczyński pierwszy raz się dowiedział, że tylko w ubiegłym roku do Polski wjechało na podstawie decyzji administracji rządowej sto trzydzieści pięć tysięcy muzułmanów.
No właśnie, ale co do referendum, panie senatorze, co do referendum mówi się, tak mówią też przedstawiciele większości rządowej, że ono, żeby uniknąć takiej klapy, jak była frekwencyjna w przypadku J O W w dwa tysiące piętnastym roku, gdzie też to, umówmy się, było referendum dość mocno wyborcze. Dzisiaj jest pomysł referendum razem z wyborami w dniu wyborów, żeby była frekwencja, ale też chyba, żeby była kampania Prawa i Sprawiedliwości, bo pamiętamy kampanię w dwa tysiące piętnastym roku, no przecież wtedy PiS bardzo mocno zyskało właśnie na tym, że Ewa Kopacz zgodziła się na osiem tysięcy migrantów i oni mówili nie, absolutnie nie, nikogo nie przyjmujemy.
No ale panie redaktorze, okazuje się, że rząd tylko w jednym roku, bo ta administracja rządowa, placówki dyplomatyczne wydają zgodę na podjęcie pracy w naszym kraju. Okazało się, że rząd tylko w jednym roku wpuścił sto trzydzieści pięć tysięcy muzułmanów z Bangladeszu, z Turkmenistanu, z Filipin, z innych krajów azjatyckich. No więc okazuje się, że poza plecami prezesa jest piąta kolumna, która mu wbija nóż w plecy. I kto jest kolejnym, który mu wbija nóż w plecy? Obajtek. Obajtek wybudował całe osiedle na dziesięć tysięcy tych muzułmanów, którzy mają pracować przy okazji jednej z inwestycji Orlenu. No to prezes nie dziwota, że się zdenerwował, no bo jak można tak z prezesa takiego idiotę robić, że tu prezes walczy, żeby tysiąc dziewięćset kilkadziesiąt osób nie wjechało, a tu poza jego plecami w jednym roku sto kilkadziesiąt tysięcy osób wjeżdża, więc jedyne, co mógł zrobić, to podjąć decyzję, że w te pędy wraca do rządu. I ja jeszcze prezesowi, jak tak denuncjujemy to, co się dzieje w rządzie i w parlamencie, jeszcze jedną rzecz powiem. Panie prezesie, pan nie wie, co oni poza panami, pana plecami wyczyniają. Kiedy mieliśmy tutaj w Senacie ustawę o transporcie zbiorowym, która w, chcieliśmy wprowadzić zasadę, że ci, którzy jeżdżą na taksówkach, a są obcokrajowcami, muszą mieć aktualne zaświadczenie o niekaralności, żeby żadna masa, kiełbasa, Pershing i Słowik nie wozili polskich kobiet i polskich dzieci, żeby nie dochodziło, a niestety dochodzi do gwałtów. Było wiele takich zdarzeń, było też kilka sytuacji, które się zakończyły najbardziej tragicznie. Jedna z tych osób, na przykład obywatel Gruzji, uciekał z Gruzji przed wyrokiem, który na nim ciążył i Senat przyjął taką poprawkę, uwaga, posłowie PiSu i chyba też pan, chciałem to po cichu panu powiedzieć, zagłosowaliście przeciwko takiej poprawce. No naprawdę oni tam pana oszukują i kłamią. Musi pan patrzeć im na ręce w tym rządzie i w parlamencie, bo oni wszyscy poza panem różne dziwne rzeczy wyczyniają, a w tej sprawie cała opozycja pana ostrzegała. Od Platformy Obywatelskiej po Konfederację. Wszyscy byli za tym, żeby te zaświadczenia o niekaralności wprowadzić, tylko twardo PiS realizując nie wiadomo jakie interesy, aż boję się o tym mówić, jakie interesy za tym stoją w tle, żeby przestępcy wozili, wozili ludzi.
Panie senatorze, natomiast widzimy, że widzimy, że już zaczyna się tak naprawdę kampania wyborcza na dobre, tak marsz czwartego czerwca, wiele innych wydarzeń. W tą sobotę czeka nas Kongres PiSu, czeka nas Konwencja Konfederacja, a także Trzeciej Drogi. Jak pan myśli, wokół czego, wokół jakich tematów może ta kampania się skupić? No bo na razie mamy tych migrantów i podejrzewam, że będą jeszcze przez wiele miesięcy o tym mówić przede wszystkim przedstawiciele partii rządzącej, ale gdzie jeszcze szukać tych tematów, na których może być grana kampania?
Pa. Panie redaktorze, ja jestem wstrząśnięty, niezmieszany informacją, która ujęła Najwyższa Izba Kontroli. trzysta miliardów długu poza budżetem, ukryte w sposób haniebny. Czegoś takiego jeszcze nie było. Najwyższa Izba Kontroli powiedziała, nie udzielamy pozytywnej opinii z wykonania budżetu. Tego w stuletniej historii Najwyższej Izby Kontroli, mówię to jako jej były prezes, jeszcze nie było. Okazuje się, że ta ekipa w rządzie to taka banda nieudaczników, że Zadłużają nas na setki miliardów złotych, oglądają nas głównie ludzi młodzi, więc was informuję, że długi PiSu będziecie spłacać wy. I dobrze, że jest coś takiego jak Najwyższa Izba Kontroli, która powiedziała: hola, hola, panowie, co wy w ogóle wyczyniacie? My mówimy wprost, to są niedopuszczalne praktyki, jesteśmy z, y, przedstawiamy negatywną ocenę wykonania budżetu i powiem od razu, czym to powinno skutkować. To powinno skutkować nieudzieleniem w Sejmie absolutorium rządowi PiSu i otwiera to procedurę wymiany, wymiany premiera jeszcze przed wyborami. Oczywiście, jak mnie pan pyta, czy tak się stanie, tak się nie stanie, bo PiS jak niepodległości będzie bronił tej swojej tępej głupoty, która nas wszystkich zadłuża i powoduje, że przedsiębiorcy, ludzie, którzy kochają wolność, z przerażeniem patrzą na to, co będzie, co będzie nas czekać w przyszłości. Ja mam przynajmniej nadzieję, że to będzie tematem rozmowy. Niech tematem rozmowy będzie także to, że w Polsce mamy sytuację, gdzie kobieta, mając obumarły płód i oczekując pomocy w szpitalu, tej pomocy nie otrzymuje. Przecież to jest sytuacja, która stanowi realne zagrożenie najbardziej tragicznych konsekwencji. Kilka takich przypadków mieliśmy. To uderza w kobiety, ale powiem paradoksalnie, że to także uderza w mężczyzn, we wszystkich młodych ludzi. Przecież oni się będą za chwilę bali zakładać rodzin i myśleć o tym, żeby mieć dzieci. A czy my mamy niestety chory rząd, który psuje, niszczy, straszy wszystkich, a psuje i niszczy wszystko, czego się dotknie. I oczywiście musimy to jak najszybciej zmienić. I to jest moim zdaniem drugi temat, który powinien być przedmiotem kampanii wyborczej, żeby złodziei naszej wolności, żeby złodziei naszych praw w tych najbliższych wyborach pogonić. Tymi złodziejami jest Prawo i Sprawiedliwość.
Panie senatorze, natomiast jeszcze co do marszu czwartego czerwca, czy uważa pan, że Prawo i Sprawiedliwość jest w stanie tak się zmobilizować, tak zmobilizować swój elektorat, swoich wyborców, żeby zorganizować marsz o podobnym zasięgu, o podobnej liczbie, co udało się opozycji czwartego czerwca, bo na razie był Narodowy Marsz Życia i Rodziny, no i tam tłumów nie było.
Panie doktorze, oczywiście, że nie. Prawo i Sprawiedliwość okazało się, że nie jest nawet w stanie wypełnić hali, którą wynajęło, czyli w moim rodzinnym mieście w Atlas Arenie. Okazało się, że te kilkanaście tysięcy miejsc, opozycja zgromadziła ponad pół miliona w Warszawie, PiS nie jest w stanie zapewnić. Ja mam już tylko jedno życzenie. Drodzy przedstawiciele PiSu, szefie sztabu Joachimie Brudziński, jak już nie jesteście w stanie nawet ludzi przyjąć, to pokażcie przynajmniej, że spłacacie swoje długi. Po was została faktura na, z tego co słyszałem, sto pięćdziesiąt Tysięcy za wynajęcie tej hali, bo w tym czasie nie można było nic w niej zorganizować, bo wy ją wynajęliście, a teraz ją porzuciliście jak wymiętą szmatę. No tak się nie robi. Długi się spłaca. Nawet jak gdzieś się spotkacie w remizie w trzydzieści osób z prezesem, to pamiętajcie, że macie do zapłacenia rachunek za Atlas Arenę w Łodzi i trzeba go uregulować.
Jeszcze co do tego rachunku, to przecież prezydent Zdanowska obiecała, że będzie przeznaczony na miejski program in vitro. Natomiast, natomiast jeszcze
I to jest dobra wiadomość. Za to trzeba panią prezydent pochwalić.
co do kampanii wyborczej, w ostatnich dniach Platforma Obywatelska wypuściła spot, w którym stara się pokazać rzekome powiązanie premiera Morawieckiego z Rosją, tak? Te spotkania w ramach Warsaw Summit, różne wypowiedzi. Czy uważa pan, że rzeczywiście tak jest, że premier Morawiecki ma jakieś powiązania z Rosją, czy jednak jest to troszeczkę przesadzona kampania?
Panie redaktorze, ja bym powiedział, słowa odcedzam od faktów. Jakie mamy fakty? Że w Polsce zakłady chemiczne Azoty próbował wrogo, podkreślam wrogo przejąć Moshe Kantor, jest to jeden z oligarchów rosyjskich, blisko, bezpośrednio powiązanych z Władimirem Putinem. I teraz pytanie, czy to jest realizacja polskiego czy rosyjskiego interesu? Ja zawsze będę walczył o interesy polskich rolników i polskich przedsiębiorców. Jeżeli my dzisiaj mówimy o tym, że bezpieczeństwo żywnościowe jest tak istotne, jeżeli my dzisiaj się zastanawiamy, a przypominam, że to ja skierowałem do Najwyższej Izby Kontroli wniosek o kontrolę N I K u, którą N I K zapowiedział, że zrealizuje, kto na tym zarobił, że do Polski ściągnięto ukraińskie zboże jako zboże techniczne, fałszując dokumentację celno-wwozową. Dzisiaj magazyny zbożowe są zajęte i ja się pytam, co zrobią polscy rolnicy za kilka miesięcy, jak zbiorą zboże z pola. To jest kompletna nieodpowiedzialność i taką nieodpowiedzialnością wykazywał się bank B Z K W B K, którego prezesem był wtedy Mateusz Morawiecki. Ten sam Mateusz Morawiecki, którego biuro maklerskie, uwaga, pilotowało tą wrogą przeję- próbę przejęcia zakładów chemicznych Azoty i tylko specjalna ustawa to, nie, to uniemożliwiła. Pomyślmy sobie, że dzisiaj rosyjski kapitał by miał większość w największym producencie nawozów dla rolnictwa w Polsce.
Natomiast panie senatorze, czy nie ma pan wrażenia, że tutaj, jeżeli chodzi o uderzenie w premiera Morawieckiego, jest to nawet czasami przesadzone w polskim Sejmie, bo Grzegorz Braun oskarża go nawet o bycie agentem Stasi. No tutaj Platforma oskarża go o wpływy rosyjskie. A z drugiej strony PiS cały czas mówi o Donaldzie Tusku jako polityków prorosyjskim.
Ale panie redaktorze,
Czy ta kampania w ogóle będzie pod tym kątem merytoryczna?
To, ale no właśnie na tym to polega. Kto mieczem wojuje, od miecza ginie. Ja byłem przeciwny od początku, tak jak wszystkie środowiska polityczne poza PiS-em, ustawie o badaniu wpływów rosyjskich. To jest skandal, jak ją przygotowano. Tak naprawdę wprowadzono sąd kapturowy w tej wersji, która przecież dzisiaj ciągle obowiązuje, że, wyłącz, że nominaci partyjni PiSu, początkowo mówiło się o takich super śledczych jak na przykład Janusz Kowalski, teraz się mówi, że na posłowie i senatorowie może nie, to powołamy europosłów. Oczami wyobraźni widzę te śledcze Kempa, Mazurek, Zaleska, którzy będą szafować wyrokami. Ja nie wiem, kogo one obejmą, czy polityka Konfederacji, czy polityka Platformy Obywatelskiej, bo przecież to wie tylko PiS. On może w oparciu o tajne dokumenty powiedzieć, ty uległeś wpływom rosyjskim, polityku dowolnej formacji, oczywiście spokojnie, poza PiS-em. My cię wykluczymy z życia publicznego na dziesięć lat, bo ten przepis dalej obowiązuje i nawet nikt nie ma jak zweryfikować, czy ten zarzut był prawdziwy, ponieważ my na tym spektaklu, na otwartym posiedzeniu komisji dowiemy się od tego super śledczego z PiSu, panie Kowalski, panie Igrekowski, panie Braun, panie Tusk czy dowolnie inny. Uległ pan wpływom rosyjskim i my dla, panie Bosak, i my mówimy, że niestety w oparciu o tajne dokumenty, o których nie możemy nic powiedzieć, wiemy, że pan tym wpływom uległ, przyjmujemy stanowisko, że przez dziesięć lat pan nie może pełnić funkcji publicznej. No to ktoś powie zaraz, zaraz, ale przecież jest nowelizacja prezydenta w tym zakresie, ale z tym, z tą nowelizacją to już są jaja. PiS ją przyjął w piątek, mówił, Senacie, zajmij się nią natychmiast. I uważa, uwaga, te trzydzieści metrów, czyli korytarz łączący Senat z Sejmem, zajęło im pięć dni, żeby tą ustawę przynieść do Senatu, żeby Senat się nią mógł zająć. Nawet tych trzydziestu metrów nie było potrzeba, bo można to było wysłać w formie elektronicznej.
Panie senatorze, i na chwilę postawmy tutaj kropkę, poruszmy jeszcze jeden temat, bo w Marszu Równości wziął udział Rafał Trzaskowski, wielu polityków związanych z opozycją, nie tylko Lewicą, ale również Platformą Obywatelską. Czy uważa pan, że jeżeli zjednoczona opozycja przejęłaby władzę po wyborach, to takie postulaty jak na przykład związki partnerskie, czy nawet może małżeństwa homoseksualne były możliwe w Polsce do zrealizowania?
Panie redaktorze, po pierwsze będę bronił wszystkich. Każdy ma prawo brać udział w dowolnym marszu. Rafał Trzaskowski ma prawo brać udział w Marszu Równości, Krzysztof Bosak ma prawo brać udział w, w marszu z okazji Dnia Niepodległości jedenastego listopada. I fora ze dwora, żeby komuś odbierać wolność manifestowania swoich poglądów. A co i jakie decyzje będzie podejmował przyszły parlament, to zdecydują wyborcy w wyborach, wybierając swoich przedstawicieli. I ja tak głupi, żeby dzisiaj o tym dywagować nie jestem, bo to by świadczyło, że już dzisiaj wiem, kto te wybory wygra. Ja nie wiem, bo zdecydują ci, którzy nas oglądają. Jeżeli nas oglądają mieszkańcy województwa łódzkiego i Łodzi, to proszę was o głos na mnie jako kandydata do Senatu.
Panie senatorze, a w, a w sprawie, panie senatorze, a w sprawie aborcji, czy jest pan się w stanie jednoznacznie określić, jakie jest pana zdanie w tej sprawie? Czy popiera pan propozycję Donalda Tuska?
Absolutnie jestem, absolutnie jestem za tym, żeby usunąć te przepisy, które dzisiaj powodują śmierć kobiet z uwagi na to, że nie usuwa im się obumarłego płodu. To skandal i te przepisy nie mogą być w takim brzmieniu, jak dzisiaj są. Jaki będzie ich kształt, zdecyduje przyszły parlament. Na pewno nie mogą być tak rozumiane jak dzisiaj po stanowisku Trybunału Konstytucyjnego.
Czekamy jeszcze na odpowiedzi w tych dwóch sprawach, panie senatorze. Natomiast jeszcze będą pytania z czatu. Tutaj wiele pytań od użytkownika Superior Walter. No pierwsze pytanie, czy będzie pan kandydował na senatora? Już pan chyba odpowiedział, prosząc o e, głosy.
Tak, będę kandydował, ale ważna uwaga. Będę reprezentował opozycję. Oczywiście, że nie będę reprezentował PiSu, ale będę reprezentował w wyjątkowej formule. Jestem senatorem bezpartyjnym, będę startował jako kandydat bezpartyjny, rejestrując swój własny komitet bez podpórki żadnej partii politycznej, czyli będę dwukrotnie musiał zbierać podpisy, bo pierw, żeby zarejestrować swój komitet wyborczy, później swoją kandydaturę. Tym bardziej proszę Państwa o pomoc. W sprawie rejestracji komitetu mogą mnie wesprzeć osoby z każdego zakątka kraju, od Szczecina przez Łódź po Ustrzyki Górne, później już tylko ci, którzy są w moim okręgu, czyli z Łodzi i województwa łódzkiego. To jest trudniejsza formuła, ale to powoduje, że z pełnym przekonaniem mogę powiedzieć, w Senacie, tak jak do tej pory, chcę reprezentować wszystkie środowiska, które nie reprezentują PiSu.
Panie senatorze, co pan senator sądzi o coraz lepszych wynikach w sondażach Konfederacji?
Ja uważam, że Konfederacja będzie miała lepszy wynik niż obecnie w sondażach. Zakładam, że wynik będzie wynikiem powyżej piętnastu procent.
Natomiast oglądał pan wczorajszą debatę Ryszarda Petru z Sławomirem Mentzenem?
Nie, nie oglądałem. Wiem, że ona była o godzinie osiemnastej. Prowadziłem w tym czasie komisję senacką. Moi wyborcy i słusznie mają prawo oczekiwać ode mnie, żebym chociaż bardzo chciałem tej debaty posłuchać. Po pierwsze, żebym wykonywał swoje obowiązki i dlatego była to trzysto kilkudziesięcio, już trzysta kilkadziesiąt posiedzeń Komisji Ustawodawczej, z której za wyjątkiem dwóch lub trzech prowadziłem wszystkie osobiście i tak również było wczoraj.
Panie senatorze, czy Koalicja Obywatelska, tu możemy rozszerzyć pytanie o opozycję w ogóle, jest otwarta wejść w koalicję z Partią Wolnościowców Artura Dziambora?
Nie wiem, bo nie jestem członkiem żadnej partii politycznej, więc trudno mi powiedzieć, która partia jest gotowa otworzyć porozumienie z innym ugrupowaniem. Ja mogę tylko sobie życzyć, żeby w przyszłym parlamencie było jak najwięcej osób, które na poważnie chcą w nim bronić wolności, wartości, które są mi bliskie, te z gospodarczą i z takim rozumieniem funkcjonowania państwa, w którym rząd zajmuje się tylko tymi rzeczami, którymi nie jest w stanie zająć się sam obywatel.
I na koniec, czy widział pan trzeci odcinek serialu Reset?
Nie widziałem trzeciego, bo były dwa. Oba oczywiście sobie obejrzałem. No i czekam oczywiście na odcinek numer trzy. Zapewne w odcinku numer trzy będzie informacja o tym, że jako minister sprawiedliwości wystąpiłem na piśmie do ówczesnego prokuratora generalnego, żeby on wystąpił do strony rosyjskiej o powołanie wspólnego zespołu śledczego i gdyby tak się stało, gdyby prokurator generalny ówczesny mnie posłuchał, przypominam, był niezależny, powołany przez Lecha Kaczyńskiego, to polscy prokuratorzy mieliby dostęp do wszystkich dowodów przez cały czas trwania śledztwa. Jestem, mam nadzieję, że to będzie w trzecim odcinku, chociaż niestety obawiam się, że moje nadzieje w tym zakresie będą płonne, bo one będą psuć narrację o oddaniu śledztwa Rosjanom.
I na tym kończymy naszą dzisiejszą rozmowę. Bardzo Państwu dziękuję za obecność, wszystkie pytania, oczywiście również komentarze. Zachęcam do wszelakiej aktywności. My te komentarze czytamy, sprawdzamy, co jeszcze jest do poprawienia i dziękuję mojemu dzisiejszemu gościowi, którym był senator Krzysztof Kwiatkowski.
Dziękuję bardzo serdecznie.